I witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Sacred dwa. Ostatnio robiliśmy misje poboczne, więc co? Znowu kontynuujemy misje poboczne. Hehehehe. Nareszcie bogactwo. W sumie chętnie bym się tam udał znowu. Spróbował, zobaczył, co tam się kurczę dzieje, bo naprawdę nie jest za wesoło, bo ja chcę zrobić tę misję, a ona cały czas coś tam, coś tam, coś tam w niej jest, więc może jednak wypadałoby Wypadałoby coś tutaj zrobić w związku z tą misją. W ogóle, ach, cały czas się coś ścina w tej grze. Ale tu mam takie wrażenie, że to jest tylko w... No w mieście. No kurczę, no gram już na... Prawdę, gram na średnich. I to mi kurczę nie daje nawet żadnego rezultatu, tak? No no, hello, hello, he, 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 no bez przesady, no aż tak to się ścinać, to ja, tak to ja, to ja nie chcę, no, panowie i panie. Dobra.
Hello and good day.
Z tym mam po pogadać?
You should say it's them, elves, or us.
You are welcome here.
Then it would be us ruling the world.
Może z tym?
From a woman to you.
Greetings to you.
Never travel without spend long on the You are welcome here.
Weźmy tutaj. Z tą. No, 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 no. Z tą to ja nie chcę. Tutaj z tym chcę. Bo ewidentnie ktoś tu mi został do porozmawienia. A nie wiem kurczę kto. Dobra. Nie ma znów nikogo. Spójrzmy w dziennik. Yy... Jak to się zwało ta misja? Nareszcie bogactwo, tak? Spójrzmy. Coś złego, nie, nie, nareszcie bogactwo. Brat rolnika był bardzo szczęśliwy, od razu planuje ubiegać się o zezwolenie. Stefan Parweniusz. No dobra. Stefanie Parweniuszu, to jesteś ty?
Goodbye.
Goodbye.
A może... Tu jest Stefan Parweniusz. No, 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 no. Nie wiem, gdzie jest ten rolnik. Heły, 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 heły. Tu nie, kult Wielkiej Nocy, to to nie kowal. Coś złego, chciwe łotry. Szczęśliwe dni. Może jak ten Stefan Parweniusz wygląda? No tak. To nie jest przypadkiem ten? On miał tutaj takie coś? No miał.
I'm busy.
Ja wiem, że jesteś kurde busy. Dobra, walić cię. Biorę mojego wierzchowca.
Gdzie ty jesteś, koniku? No ewidentnie z nim mam się skontaktować, ale no trudno się mówi. Weźmy na jedną misję. No nawet, nawet przed nim stoję, no kurczę, no dobra.
I'm busy.
Nie, to nie. To nie. Dobra, chodźmy gdzieś tutaj. Dobra, super, to sobie poszedłem. Albo i nie. Dobra, walić. Pójdziemy. Jak znajdziemy tą misję. Zobaczymy, co ona nam tutaj fajnego da. Co, co zobaczymy w niej. W takim sensie, że jaka w niej będzie fabuła. Może tutaj coś? Poczekajmy, zobaczmy. Z nią porozmawiajmy.
Hello and good day.
Fuck you. Oni nam też nic nie powiedzą. W sumie cztery minuty spędziliśmy na tym, żeby rozkminić, co oni chcą od nas. W sensie ten Stefan Parweniusz, ewentualnie jeszcze bym do niego tam wszedł z tyłu. Tam są jakieś tam te bunkiery całe. Byśmy zobaczyli, co tam naprawdę, naprawdę jest. Może jakieś tam robale są do zabicia i byłby święty spokój, naprawdę. Dobra, tutaj mamy, nie wiem, czy nie są przypadkiem te, te króliki, te zające. Ale prawdopodobnie tam, my tam nie byliśmy w ogóle. W ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle. Więc wiecie. Z chęcią tam się udam i porozmawiam. O, tutaj widzę, jest wykrzyknik. Tam jakieś wejście na górę.
My goal is back there.
Hello. Z kim my rozmawiamy? Z kim mamy Banita? Błagam, daruj mi życie, powiem ci wszystko, co chcesz. Obóz jest tam, idź, na pewno go nie ominiesz. Mogę już iść?
I have completed my task.
Możesz już iść. Tu mamy obóz. Kryjówka. Prawdopodobnie wzięliśmy takiego questa, ale ja tego nie pamiętam. Już było tak dawno. Więc wypadałoby zrobić tak, że te wszystkie questy, co wziąłem, to wypadałoby je zrobić. A, dobra, super. A, w sumie to też jest quest. To why not nie wziąć tego <laughs> questa, no. Hello, dobra, to niedźwiedź. Gin, niedźwiedziu. O kurde, skubaniec się trzyma. No, giń.
I love war.
Ale to nie jest to, co ja, to, co ja chciałem. Ja miałem to. Gizama, ale dobra. Bierzmy, pogadajmy. Daniel Balster, nie mogę ci jeszcze pomóc. Wróć, wróć później. No dobra, spoko. Wrócę później. A co to jest? Kamień pielgrzymów. Idź za światłem, a znajdziesz oświecenie. No spoko, spoko. W ogóle powiem wam, yy, dostałem w mojej łapska taką grę fajną czeską. Inkwizytor. Jest w ogóle po angielsku, więc ta seria będzie taka jak yy, Król Żebraków, którego nie mam czasu nagrywać. Jest tak, że będę właśnie tłumaczył wam wszystko, bo to jest tylko po angielsku albo po czesku. Więc to będzie jedna z takich serii yy, Deidara uczy się angielskiego. Wbiłem? Tam czy nie wbiłem? Czy mi się kurczę ścięło? Dobra, wbiłem, nie jest źle. Tu coś jest. Bierzemy. Zabijamy. Wszystkich po kolei. O, ale jakiś smok jest, czy nie smok jest, to te wampiry głupie. Ja mam cały, cały czas wrażenie, że to są jebane smoki. No, powiem wam, nieźle, nieźle się tu bawią.
I hope I got my shot for that. Death to those who try to stand and fear the shadow.
Dobra. Come on, come on, jest. Wombo combo na twarz. Nie ginie. osiemnasty poziom. Coś tam, coś te moje bronie słabiutkie. Na nich. Ale co poradzić? Oh yeah. Giń. Giń, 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 giń. Super. Jeszcze jedenaście zostało. Więc na wesoło.
No one can stop me.
Gincie, gincie, gincie.
You know how.
O, jest i następny po, podzdechlak. Haha, bitch. Daj, bitch. Co, mogę już wychodzić? Nie, jeszcze nie muszę wychodzić. Jeszcze mam do zbierania parę rzeczy fajnych. Ciekawe, kiedy, kiedy mi braknie miejsca w ekwipunku. O tak, wombo combo, to ja lubię. To jeszcze jest ten wampirzołak. A, dajmy sobie spokój na razie z nim. Mm, tu coś jest, jakiś questor. Zapisek. Podniesiono e, jakiś tam zapisek, nadpisany zapisek chyba, tak? Czy jakiś tam? Już nie pamiętam.
Don't do that again.
Zabijmy to do końca. W sumie zeksplorujmy to do samego końca, a czemu nie? Mam nadzieję, że to taki wielki nie będzie, więc... A, widzę, że jednak nie jest takie duże.
Get out of my way, animal.
O, tutaj widzę fajny ten. Dzbaneczek.
Pięknie, w sumie o to chodziło. Kliknijmy F, zobaczmy. O, super. Rękawice wojownika. Moje są na jedenaście, więc sorry memory. Dobra, możemy wychodzić. Zobaczmy. Gdzież my mamy się teraz udać? Dobra, tu jest kryjówka. Więc może... A, teleportnijmy się. A co? Kto bogatemu zabroni? Będzie w sumie szybciej. Let's go. Tam na górę. Znów będzie nas ostro ścinało. Trochę szkoda, że robię tego kurczę questa. Ja bym tego questa, ten, yy, gdzie to jest? Nareszcie bogactwo. Rolnik, który odkrył yy, żyłę złota na swym polu i chce poprzez moją osobę przekazać list do swego brata, który zajmuje się uzyskaniem zgody na wydobycie. Brat rolnika był bardzo szczęśliwy, od razu planuje ubiegać się o zezwolenie na wydobycie. Aha, no to niby wyszło tak, że yy, daliśmy jakiś tam ten list bratu temu rolnika, rolnikowi. Tamten chyba się ucieszył i wszyscy się ucieszyli w sumie. I teraz ten nasz rolnik, ten co tutaj w tym mieście, co teraz łaży tutaj koło tego cmentarza, kurwa, chodźże, jest tak ucieszony, że idzie od razu o zezwolenie się spytać, tak? I więc teraz by wypadało pójść do kolesia, który ma te zezwolenie, albo ten rolnik sam ma pójść po te zezwolenie, ale on w ogóle nie chce z nami rozmawiać, więc troszeczkę to jest takie dziwne. Dobra, hejo, mister Oficer Petyr Detyr, nie wiem co to jest za czcionka, więc nie ogarniam. Udało ci się znaleźć i unieszkodliwić banitów? Chylę czoła. Masz jeszcze coś. Napalone, nadpalone pismo. Hmm, zbyt spalone, bym mógł je odczytać. Oto twoja nagroda, zasłużona.
Quest completed.
O, kolejny quest. Odnajdź dowódcę twierdzy. Jeśli masz ochotę na kolejne ważkie zadanie, odnajdź dowódcę twierdzy, zapytaj go o nasz specjalny problem. Where is dowódca twierdzy? No dobra, to co, pikniemy sobie tam. Przejdźmy, przejdźmy. Widzę troszeczkę misji w tym, w, w mieście dzisiaj. W dzisiejszym odcinku. Postaram się trzymać bardzo, yy, bardzo rygorystycznie, że nasze odcinki będą trwać dwadzieścia pięć minut. Ewentualnie dwadzieścia trzy, cztery, ale prędzej dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Ponieważ zmieniłem sobie trochę bitrate w Camtasia Studio siedem i mam nadzieję, że Że będzie dobrze. A oczywiście jesteśmy pod mostem. Super. Naprawdę. Zajebiście. Kocham cię, bro. Weźmy tego wierzchowca. Będzie tutaj... Ej, serio, tam się zrespiłeś? A, że się super zrespił. Widzicie to na minimapie go? Tam daleko jebaka jest. O, jest. Dobra, jest. Baba z wozu koniom lżej, jak to mówią. Chodźmy tutaj na górę. Wbijmy na ścieżkę do Leszka. Ścieżkę orzeszka. O, super. No widzicie, tu już troszeczkę nagrywam, już mi się troszeczkę mniej już ścina. Więc nie wiem, czym to jest spowodowane. Ale dobra, wbijamy tutaj, jeszcze to nie byłem w ogóle. Fanfary powinny być jakieś. Widzę skrzyna. Fontanna. I któż to jest? Dowódca twierdzy? Dowódca. Specjalny problem, powiadasz. No proszę, mój oficer musiał być pod wrażeniem. Specjalny problem to nasze hasło dla osób, które wiedzą, co robią i których usług mogą się nam przydać. Interesuje cię kolejne ważkie zadanie? Oczywiście, że interesuje ważkie zadanie. Znajdź informatorów. Interesuje cię lukraty-, lukratywne zadanie? Proszę bardzo. Ostatnio bez przerwy ginie z naszej zbrojowni oręż. Broń potem tajemniczym sposobem trafia do banitów. Musimy odkryć, kto za tym stoi. Już dawno zleciłem komuś to zadanie. Jest w koszarach gościnna, gości, w kosza, ko, koszarach gościnnych poza miastem. Poszukaj go i dowiedz się, jak idzie mu śledztwo. Okaż mu tę królewską przepustkę. Okej. Gorzka pigułka, no dobra. Zróbmy może chciwe łotry. Oddalmy się od tego świętego miejsca, zwanego, kurczę, twierdzą. I wylecimy na północ. Tak, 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 na północ. Aha, a nie, dobra, zejdę tutaj na szczęście. Tylko przy takich lagach to ja nie wiem, czy ja zejdę. Prędzej z tego świata, ale no spoko. Pyk, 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 pyk. O Boże, o Boże. Dobra, wbijaj, Marian. Zaraz zobaczymy, co tam ta misja pod tytułem Chciwe Łotry nam zaoferuje. W sumie będziemy ją chyba oddawać, bo to było związane z tymi kobietami. O Boże, ile tych atakują. Na bogato widzę.
Ej, super. Ech. Ech. Tam jest jakiś most. Jezu, ale tak daleko. O mój Boże, o mój Boże, jednak poszedłem nie tutaj, gdzie chciałem. Dobra, trudno, eksploruj, eksplorujmy dalej, jak mamy możliwość. Albo zróbmy tę misję z Czarnego Dębu. Z tej miejscowości, w sumie tu jest jakiś quest. Ale pewnie po drodze tutaj znajdę jakiś quest, jak nie więcej. Ale jak nie będzie, no to będzie cud. Naprawdę, albo, albo wielki pech. Bo zazwyczaj questy tutaj są. W ogóle zrobimy tak, że tą ścieżkę sobie odblokuję. Zobaczymy, co tutaj jest. Myślałem, że to, że to dzik, a to wilk. Dobra. O, co ja tutaj widzę? Jakiś banita.
A clean hit.
Więc co, zabijamy tych banitów, tak? Jakiś kurde mocniejszy. O! A, myślałem, że troszeczkę to... Dobra. Nie wiem, co to, co to znaczyło. Zabiliśmy ich, byli zaznaczeni, że są ważni do zabicia. No więc ich zabiłem. Nic mi nie wyświetliło, że to jest jakiś... że to coś jest związane z questem. Więc no spoko, spoko, spoko. Nie jestem tym zły ani rozczarowany, ale za to eksploruję dalej. Zobaczmy, gdzie jesteśmy na rozstajach. Tutaj gdzieś. Widzę, widzę, banici tutaj cały czas patrolują.
Give me more, you meathead.
Cały czas tutaj widzę są
Assemble. There's work coming.
biednych ludzi atakując. Tu był jakiś sklepik, ale pewnie sklepik został zabity albo ograbiony i uciekł przez tych banitów.
I'm getting closer to the goal of my mission.
Ale widzę, taka jest mieścina, jakaś fajna gospoda. Konia mi tak nie ukradną, bo to jest taka, są, są to takie dobre łotry, że one koni, nie, koni gracze nie kradną. Ale tutaj jest ta karczma. Informator Darol. Wreszcie pomoc, o którą prosiłem. Mamy do czynienia z wyjątkowo trudną sprawą. Udało mi się dowiedzieć paru rzeczy. Aby rozwiązać sprawę, musimy zawrzeć układ z pośrednikami. Tylko wtedy dotrzemy do grubej ryby. Wiem, kiedy bandyci spotykają się z pośrednikami. No dobra.
It is done.
O, jednak to było ta misja uzyskana od tego naszego dowódcy w twierdzy, więc troszeczkę beka. Informator. Mój plan jest prosty. Chwytamy rabusiów i wycinamy i wycinamy ich do nogi. Cały interes umawia się przez pośredników, więc handlarze nie znają jeszcze kupców. I to właśnie jest nasza szansa. Przebierzemy się za rabusiów i pójdziemy na spotkanie zamiast ich, nich. Musimy być ostrożni, nie możemy wzbudzić podejrzeń handlarzy. No spokojnie. Ciekawe jak Coś w moim planie jest niejasne? Wahasz się? No nie.
Greetings to you.
You are welcome here.
No nie, no nie, no nie, no nie.
Our field's harvest is so sparse, it's going to be hard to
Co jest złego? Yy...
I've pretty much given up.
feed all the hungry mouths.
Gdzie to jest? Gorzka pigułka? Szczęśliwe dni, również nie to. Śledztwa, o jest. Plan informatora jest prosty. Zabijemy rabusiów i idziemy na spotkanie z handlarzami przebrani za nich. W ten sposób dowie, dowiemy się... Aha, czyli siedmiu wyrzutków mamy zabić. A no to w sumie like a boss. Tyle mogę powiedzieć. To trochę troszeczkę daleko to jest, ale dobra, dobra, spoko, spoko, spoko. Ja to wszystko naprawię. Koniu wchodź. I ciśniemy tam. Zobaczymy, co tam z tego będzie, jak zabijemy tych wyrzutków. Mam nadzieję, że nasza misja się powiedzie i przechwycimy tych handlarzy bronią nielegalnych. A tak na razie spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tu widzę jakiś quest jest poboczny. Wspaniały dwunastak. Skręcamy i robimy. <laughs> Tyle mogę wam powiedzieć. Ej. Chodźże, robimy. Hop! O, i combo wombo.
Was a good hit.
Dobra. Lecim, lecim, lecim. Gdzie jest misja Wspaniały dwunastak? Jest. Yy...
Don't bug me.
Gdzie jest ten łysolec? Tu jest. Więc co, będziemy go, będziemy go zabić, bo to co, co innego można zrobić. Z tym e, e, e. Coś tu spierdala. A, bo to, to, to spierdala. Jest, pięknie. Podniesiono poroże, więc jest, więc jest gites.
Didn't they teach you anything?
Giń psie. Dobrze, zobaczmy te, te śledztwo teraz. A więc teraz do tego śledztwa możemy sobie podejść na, laj, na, na, na lajciku. Idziemy powycinać tych wyrzutków pień. O, super. Możemy wbił w drzewo chyba. W sumie już mam dwadzieścia jeden minut, więc zrobimy to i może będziemy kończyć. O, wyrzutkowie, hello, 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 wyrzutkowie.
Ha, ha, ha. Zabijamy! Furia.
You want to kill a fallen soldier?
Furia dzikiego osła. Pięknie, jeszcze paru ich zostało. Niech ginie, niech wie, kto tutaj rządzi.
I love the smell of warm blood.
No, come on. No, jakiś mocniejszy widzę. Albo mi krytyki nie weszły. O, pięknie, pięknie. I ostatni, super. Super, super, super. Dostaliśmy jakiś może medalik, aby zwiększyć naszy, nasze fajne skille. Widzę, nie, nie, ale no, widzę, że nic nie dostaliśmy, więc co?
Where should I put this?
Co to jest w ogóle? Powiedzcie mi to. Dziku! Giń!
I have no place to put this.
Peleryna. Pancerz pięć, ale ciekawe, gdzie tą pelerynę bym miał ją usadowić.
This is too much baggage.
To ma pięć, a to moje ma trzydzieści, no hello, no. Takich rzeczy to ja zbytnio nie chcę, no. Koniu? Mój koń to też jest cwany, powiem wam, taki cwaniak, że on dopiero do mnie podchodzi, jak, jak ja do niego podchodzę. No to w sumie trochę, trochę taki widzimy, tu jest taki kurczę, no cwaniak, cwaniak. Można by rzec. Ale dobrze, wracamy teraz naszego, do naszej karczmy. W tej karczmie pogadamy z tym informatorem. O, dobra. Teraz pędzimy, pędzimy, pędzimy. Bo mam tak jakby minutę. Jeszcze naszego odcinka mamy równo, równo dwadzieścia cztery minuty nagrywamy. A ja chciałem to tak fajnie zacząć i tak fajnie skończyć. Ale okej. No trochę tej misji w tej dzisiejszym odcinku zrobiliśmy. Nie za dużo. Ale chociaż troszeczkę się ruszyłem z tymi misjami, troszeczkę z tą grą. Nie jest tak źle.
My goal is back there.
Tylko ubole-, ubolewam na tym, że, że, że tamta misja jakoś się zbugowała. Informator. Dobra robota, czekajmy teraz na handlarzu. Dawaj, że jesteś rabusiem. To chyba on. Idziemy. Gdzie on? Śledztwo, serio, on, on wiedział, że to tamten on. Ale dobrze, to będzie na razie, na razie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku. No i do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!